Cześć moi drodzy, witam wszystkich z tej strony oczywiście metafizyczny motywator, konsekwencje karmiczne, moi drodzy, rozprawa o karmie, odcinek drugi, odcinek, którego <laughs> uwierzcie lub nie, ale naprawdę, naprawdę, przysięgam, nie planowałem, ale jest konieczny. Ja tutaj mam pewien cykl produkcyjny, jeśli chodzi o tworzenie nowych materiałów, natomiast czasami po prostu czuję taką potrzebę, że biorę mikrofon, siadam i od razu dla Was nagrywam, ponieważ tak jest dokładnie w tej samej sytuacji. Zapraszam na ten epizod. I teraz tak, ja naprawdę wybrałem sobie taką tytaniczną pracę, ponieważ to jest jakiś rodzaj misji dla mnie, mówienie o tym wszystkim. Nie ma z tego ani jakiejś specjalnej kasy. YouTube mi ścina okrutnie zasięgi. Ilość subskrybentów od kilku miesięcy utrzymuje się cały czas w tym samym poziomie. Trochę ludzi odchodzi, trochę ludzi przychodzi. W jakiś taki magiczny sposób cały czas jest tyle samo. No nic to, no ja nie mogę niestety z tego zrezygnować, bo tak jak powiedziałem, to jest część mnie, to jest część mojej prawdy i moja misja, więc pamiętacie, jak w przeszłości pokazywałem wam komentarze widzów, tym razem dla odmiany nie będę tego robił, tylko się do nich odniosę. Polecam wam przejrzenie sobie komentarzy w ostatnich odcinkach, jak niektóre z nich są smutne, jak bardzo pokazują w jak błędnych takich labiryntach własnego umysłu niektórzy z was, niektórzy z was się znaleźli. Jak niektórzy wierzą w jakieś podczepy, jak wierzą w jakieś, co tam, czego tam nie było, jakieś, już nie pamiętam, co, że ktoś tam nam wymazuje coś z pamięci, bo mamy pieczęcie, którym, które nam... <laughs> Wybaczcie, które nam... Mnie to śmieszy, bo to jest śmieszne, ale to jest naprawdę z drugiej strony bardzo smutne. Pieczęcie, które nam uniemożliwiają rozwój duchowy. Drogi widzu, nikt ci nie uniemożliwia rozwoju duchowego. Sekret jest taki, <laughs> że nikt nie ma nad tobą żadnej, żadnej mocy, żadnej władzy. Jedyną osobą, która może cię w jakikolwiek sposób ograniczyć, jesteś ty sam. Twoje własne nawyki, upodobania, twoje własne wierzenia. Tylko i wyłącznie to. I świat nie jest szary, tak? Nie ma żadnej dystopii. Jest szary, bo go kolorujesz na taki kolor w swoim umyśle. Ale zawsze możesz zawrócić, drogi przyjacielu. Ptaki ciągle śpiewają. Trawa cały czas jest zielona. Naprawdę. Nic się nie zmieniło. To jest ta sama trawa i takie same ptaki, jakie były dziesiątki tysięcy lat temu. I wiatr na skórze przynosi takie samo odczucie jak... Ja lubię to powtarzać. Nie wiem, czy niektórzy z was rozumieją, o co mi tutaj chodzi, ale to jest ten sam wiatr, który wiał w czasach dinozaurów, tak? Miliony lat temu. To jest dokładnie to samo. Wieczne teraz. Cały czas jest wieczne teraz. Ale dobra, słuchajcie, konsekwencje karmiczne.
Jak przeczytamy sobie w ogóle definicję buddyzmu, jeszcze tak naznaczę tutaj, nawiążę troszkę do tego, po polsku, tam z, z Wikipedii czy z czegoś. Jak ja to czytałem, bo tak z ciekawości sobie to przeczytałem kilka tygodni temu, to to brzmi jak jakaś taka sekta, no nie? Jeśli ktoś kompletnie nie ma pojęcia, o co chodzi, to to brzmi jak jakiś, nie wiem, taki Hare Krishna albo jacyś tacy niegroźni wariaci, no nie, jakaś religia. Ludzie nie wiedzą, nie wiedzą, co jest buddyzm, nie wiedzą, co to jest zen, to jest wszystko pomieszane, nie mają pojęcia w ogóle, nie? Trzeba to wszystko odrzucić, nie trzeba się na tym skupiać, moi drodzy, to nie ma znaczenia. Kiedy wyjrzysz na zewnątrz i widzisz drzewo, czy to drzewo jest na zewnątrz twojego umysłu, czy wewnątrz niego? Zastanów się dobrze przed odpowiedzią. Bo nie ma granicy, nie ma granicy, rozumiemy się? Nie ma żadnej cholernej granicy. Spójrzcie na drzewa. Jesteśmy tymi drzewami. Nie ma żadnego oddzielenia. Nie ma żadnego filtra, jakiejś, nie wiem, bariery, nie wiem, jakiejś pola siłowego, nie wiem, czegokolwiek pomiędzy nami, końcem nas, a początkiem całej reszty wszechświata. To przejście jest płynne. I teraz czym są te drzewa? Jeśli je nazywamy po ludzkiemu, tak to nazwę, w ludzkim języku, to są drzewa, no nie? Ale czym to jest przed myśleniem? Musicie znaleźć tę odpowiedź. I ta odpowiedź nie jest czymś, co przyjdzie z umysłu. Ona nie będzie wymyślona. Moi drodzy, przychodzą wojna po wojnie, tak? Kolejne wojny, konflikty. My nie mamy na to żadnego wpływu, nie możemy tego powstrzymać. Zatem na co mamy wpływ? Mamy wyłącznie wpływ na siebie, jak żyjemy. Co wkładamy do swojego ciała, do swojego umysłu, jakimi ludźmi się otaczamy. Jak żyjemy. Tylko na to mamy wpływ. A wszystkie te... My tak lubimy sobie negować to wszystko, te wszystkie doświadczenia i szczególnie w polskim społeczeństwie. Ja nie znoszę polskiego społeczeństwa właśnie za te aspekty. To jest bardzo bogate, kompleksowe, złożone społeczeństwo, ale nie znoszę za to indukowanie tej szarości, tej depresji, to podkładanie sobie nóg, to narzekanie. To nas napełnia nasze mózgi po prostu tym szarym syfem. Boimy się jakiegoś, nie wiem, jakiejś nanotechnologii od jakichś tam pseudoelit, którzy po prostu nas, nie wiem, będą ciemiężyć kiedyś w przyszłości, a sami sobie każdego dnia wkładamy to gówno do głowy. A wszystkie te doświadczenia jedności, te stany metafizyczne, te doświadczenia jakieś, nie wiem, z pogranicza śmierci, to jest nic. To jest nic, meta. Bredzisz. Nie mówmy o tym. My tu mamy poważną grę w życie. Poważną grę w życie. Trzeba być poważnym. Nie można się uśmiechać. Konsekwencje karmiczne, moi drodzy. Z jakiegoś dziwacznego powodu ktoś kiedyś wymyślił, nie wiem kto to był, ani jaki był powód, ale wymyślił sobie coś takiego i zaczął to powielać. Jakoś to się przyjęło na tym poletku takim ludzi, którzy szukają prawdy, tak to określę, bo nie chcę używać tych innych bardziej krzywdzących zwrotów. I wmówił wszystkim, że z jakiegoś powodu ci wszyscy ludzie na szczytach władzy, którzy czynią zło, jeśli powiedzą o tym, co oni zamierzają zrobić, jeśli dadzą nam jakieś znaki, to to neguje ich konsekwencje karmiczne dla nich, tak? To neguje konsekwencje karmiczne tych czynów.
Moi drodzy, to jest po prostu kłamstwo albo, nie wiem, brak zrozumienia podstawowego prawa <laughs> rządzącego tym wszechświatem. Karma tak nie działa. Karmy się nie da oszukać w jakiś sposób, nabrać jakiś... Nie ma czegoś takiego, to nie jest jakiś deal, który po prostu sobie układasz z kimś, tak? Że o, ja tutaj zrobię tak, to wtedy mnie to nie będzie dotyczyło. To nie jest tak. Prosty przykład, który cały czas powtarzam i dlatego mówię o tym teraz, żeby nie musieć kolejny raz tłumaczyć tego w komentarzach. Jeśli powiem komuś, że go zastrzelę i on będzie o tym wiedział, to nie neguje to konsekwencji tego czynu dla mnie. Jeśli kogoś zastrzelisz i powiesz mu, że go zastrzelisz, albo że masz go zamiar zastrzelić, to nie neguje to konsekwencji tego czynu. Karma oznacza działasz, działanie, czyn. I każdy czyn ma swoje konsekwencje, tak? Jeśli do kogoś strzelę, to będę miał konsekwencje. Jeśli komuś powiem, że do kogoś strzelę, to też będę miał konsekwencje. Nie wiem, skąd to się wzięło naprawdę. To jest znowu fragment, w którym my oddajemy kawałek naszej mocy. No bo to oznacza, że znowu nie ma wyjścia, bo to oznacza, że faktycznie ci na górze nam dają jakieś sygnały i, i wówczas my to widzimy i oni wtedy mają zmyte te konsekwencje, mogą robić co chcą. Tak nie jest, moi drodzy. Spójrzcie na George'a Busha, tego gościa, który już zmarł, tak? Nie tego młodszego, tylko tego starszego. Jak ten facet skończył? Na wózku inwalidzkim. To jakoś tak nie bardzo go ta karma uniknęła, co? Tyle, moi drodzy. Musicie zrozumieć, że nie ma oddzielenia. Nie ma oddzielenia pomiędzy tym, co wewnętrzne, a tym, co zewnętrzne. Dlatego karma to jest prawo. To nie znaczy, że istnieje jakaś gdzieś trzecia osoba, która sobie wytycza tą karmę. Ona działa niezależnie, bo to jest po prostu proste prawo przyczyny i skutku. Żadna energia we wszechświecie nie znika, tylko zmienia formę. Karma jest czymś dokładnie takim samym. Dobre nasiona, dobre owoce, złe nasiona, złe owoce. Ale w każdej chwili mamy wybór i w każdej chwili możesz zacząć zasiewać dobre nasiona. W każdej chwili możesz przestać przyjmować złe nasiona, które ci mówią, że jesteś słaby, że jesteś chory, że do niczego się nie nadajesz, że nie masz na nic wpływu, że ktoś ma nad tobą władzę, moc. To są kłamstwa. Ale nie wierzcie mi, że to są kłamstwa. Siądźcie na tyłku, pomedytujcie kilka lat i sami się przekonajcie, bo w waszym umyśle są wszystkie odpowiedzi. Nie w moim umyśle, nie w, na YouTube, nie w telewizji, nie w umysłach waszych kolegów. To w was jest cała odpowiedź. Wszystkie odpowiedzi. I ta prawda jest za darmo. Że przestańcie się w końcu dawać na... No chyba że o to wam chodzi, bo niektórzy z was po prostu... Ten kanał jest tego najlepszym dowodem. Jak wielu ludzi tak naprawdę chce się rozwijać. Wy się nie chcecie rozwijać. Mówię tutaj do tej przeważającej grupy, moi drodzy. Wy chcecie po prostu rozrywki i bycia straszonym, żeby wam dopamina się uwolniła. Pięć minut dopaminy. Wow, co też planują pseudoelity? O, bo co my teraz zrobimy? I gniew, i dopamina. Kortyzol idzie do góry. O, jest high, nie? To jest forma narkotyku, moi drodzy. To jest forma narkotyku. To bycie, to ta chęć bycia ciągle straszonym. Nie, meta, ja to robię po to, żeby być gotowym.
Na co chcesz być gotowym, człowieku? Na co chcesz być gotowym? Jak pseudoelity wypuszczą kolejnego wirusa, to ja będę gotowy. <laughs> A druga rzecz to jest oczywiście potrzeba rozrywki, tak? Potrzeba rozrywki to może przyjmować rozmaite formy. Formy angażowania się w politykę, formy angażowania się we wkładanie do umysłu jakichś bzdur, jakichś głupot. Jak chcecie, to oglądajcie. Tylko zwracajcie uwagę, czy czasami nie zasiewacie tam nasion strachu, zwątpienia, bezsilności, czy nie przyjmujecie czyichś pomysłów, tak? Typu nasza planeta jest kontrolowana przez istoty i niestety nie da się ich zobaczyć, ponieważ to jest dopiero po śmierci, a że generalnie po śmierci to jeszcze nikt nie wrócił i nam nie, powie, nie opowiedział jak jest, to musicie nam dać wiarę, że dopiero jak wykupicie pakiet naszej hipnozy i tam sobie wejdziecie i to zobaczycie, to wtedy będziecie wiedzieli, że tak jest naprawdę. Gwarantujemy, <laughs> prawda? Albo jakieś inne rzeczy. Kosmici, którzy robią live act na żywo, na YouTube i mieszamy tam kłamstwo z prawdą, typu oj, w zasadzie to istnieje tylko tu i teraz. A o tym więcej opowiedzą kosmici z planety X, którzy będą akurat dzisiaj na YouTube. <laughs> I wy w to wierzycie, ludzie kochani, dorośli ludzie w to wierzycie. Ja się z tego będę śmiał, będę was przed tym ostrzegał i innych, ale to jest naprawdę, to jest tak śmieszne momentami, że, że głowa boli. No. Dobra, kończę, kończę. Jak zwykle wyszedł rant, znowu wyszła jakaś polemika, znowu będzie kontrowersyjnie, ale czasami tak trzeba. Moi drodzy, dzięki jak zawsze za odwiedziny. Jeśli chcecie dołączyć do grupy lub wykupić sobie miejsce w programie odbudowy energii seksualnej uaktualnionym w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego tego roku, informacje znajdziecie poniżej. Natomiast jeśli oczekujecie straszenia, jeśli oczekujecie oszukiwania, jakiejś taniej rozrywki, no to pomyliliście kanały niestety. Do usłyszenia. Cześć.